Siemano ziomale, to jest drugi czy tam pierwszy odcinek z vloga. Pierwszy to nie był konkurs, to nie był vlog, tylko po prostu informacja taka na specjal. Ale to jest pierwszy odcinek vloga, w którym powiem, jak wam mi się żyje, o czym marzę i tak dalej. Nie będę podawał mojego wieku i tak dalej, no bo no może to nie będzie trochę na miejscu, ale to też będzie trochę, no nie wiem, to tak jakbym przychodził na YouTube'a i mówił: mam 20 lat. Oczywiście ja nie mam 20 lat, ale podaję przykład. Więc tak, chciałam wam po prostu powiedzieć, że może nie jestem jakimś bogaczem, ale nie jestem też biedny, no mieszkam z rodzicami. No, nie mam wzrostu. Co to miało być? Tak, i żeby nie powiedzieć, naprawdę korzystam z bardzo prostych programów do nagrywania. Mobizen mi niestety, mógłbym nagrywać z tabletu, ale Mobizen mi nie wypalił. I w ogóle szkoda bardzo, bo Mobizen to fajny program. No i chodzi mi na przykład o to, że chodzę do szkoły w Gdyni i tak dalej, ale ja zawsze najczęściej, często podaję Skype'a w opisie, a więc jakbyś, drogi widzu, chciał się ze mną częściej widzieć, to proszę bardzo, możesz zobaczyć, luknąć Skype'a. Ja najczęściej odpowiadam, chyba że zaproszenie, bo tak czasami jest, że mi nie przychodzi. Ale okej, no wrogów prawdę mówiąc nie mam. No zdarza się, że czasami ktoś mi zrobi coś chamskiego, czy coś w tym stylu, no. Ale to i tak mnie to nie za bardzo obchodzi. Teraz gry. No, prawdę mówiąc, nigdy nie grałem za bardzo w grę, w której leje się krew. Jestem taki bardziej, no spokojny, spokojny. Ja nie chcę. Ja nie lubię nawalanek, prawdę mówiąc, no. A na czym polega Intrusion? No i w Minecrafcie też jest nawalanka. A w ogóle. Coś takiego. Bo powstał hejt na Minecrafta. Coś takiego, co nagrywa? Minecraft. Jedynka. No, po prostu ja lubię tą grę. Ja do niej nic nie mam. Moim zdaniem ona jest spoko. Może to zabrzmieć trochę jak słowa w Stu w poprzednim odcinku z Minecrafta, ale po prostu ludzie myślą, że Minecraft jest dla dzieci, bo jest zrobiony z bloczków. A CSGO? Otwieranie skrzynek. Okej, to jest moja cała opinia na większość takich rzeczy. Ja wam powiem w najnowszym vlogu. Narka.